Dzisiaj bohaterem dzieła Andrzeja Wajdy jest człowiek, który, jak to kiedyś ktoś ładnie napisał, nakręcenie filmu o nim to przedsięwzięcie nie mniej skomplikowane niż życiorys tego bohatera. I rzeczywiście coś w tym jest, bo życiorys
Wałęsa, człowiek z nadziei to najnowsza produkcja zdobywcy Oscara Andrzeja Wajdy. W rolę legendy Solidarności wciela się Robert Więckiewicz, autorem zdjęć jest znany z Pianisty Paweł Edelman. Te trzy nazwiska wystarczają, aby zakwalifikować film do grona interesujących. Po obejrzeniu śmiało możemy ten film Państwu polecić. We wtorek specjalny pokaz premierowy zorganizowało Multikino Malta.
Ten film jest dla każdego, tak mi się wydaje, ponieważ on opowiada życie zwykłego człowieka, pokazuje jego historię, jak to wszystko się potoczyło. To on nie ma być moralizatorski, on nie ma być jakiś chwalebny. On ma pokazać historię tych wydarzeń, tych ważnych wydarzeń dla demokracji Polski. I myślę, że nie tylko tutaj na ten film przyjdą szkoły, uczniowie, żeby się dowiadywać o historii, ale też ludzie, którzy w tamtych czasach żyli, pamiętają ten okres trudny w dziejach naszego kraju i teraz chcą to odświeżyć, chcą powrócić i zobaczyć, jak pan Wajda nam to przedstawia.
Jednym z najważniejszych gości poznańskiej premiery Wałęsy była kolejna legenda Solidarności, Lech Dymarski. W sierpniu 80 roku biorący czynny udział w wydarzeniach, które zmieniły oblicze Polski.
Film jako utwór filmowy jest dobry, z jakimiś tam zastrzeżeniami, może recenzenckimi, to zawsze wobec każdego dzieła. Oczywiście jest to, tak jak już wcześniej <clears throat> zapowiadałem, film o Wałęsie. Znaczy w zasadzie nikogo innego tam nie ma. Znaczy ja rozpoznaję jakieś historyczne postaci z tego strajku, ale one są tłem dla Wałęsy. No ale jakoś z tego scenarzysta musiał wybrnąć. <clears throat> Może korzystał z tego przywileju, że wtedy to wszystko obserwował trochę z dystansu, bo jeśli ktoś tam był w środku, to by się, gdyby miał pisać scenariusz, by nie dał rady z wątkami, ze szczegółami, z wielością osób i tak dalej. Czy mi czegoś zabrakło w obrazie tego filmu, z atmosfery wtedy strajku w stoczni? No nie zabrakło mi niczego. No, znaczy wiele tam można byłoby więcej zrobić. Nie zabrakło. Może trochę mnie rażą statyści. Jakby tych scen nie układa reżyser pierwszy, tylko młodsi. Jakoś tak, są troszkę tacy ci stoczniowcy młodzi, tacy impulsywni, troszkę infantylni. No ja to mam w pamięci zapisane inaczej. To jednak była powaga i pełna dojrzałość raczej.
Ale gdzieś atmosfera jest oddana. Jest oddana. Nawet z pewnym błędem, powiedziałbym, historycznym w jednej scenie budzą się tam, prawda, chłopaki się budzą, jeden wychodzi spod stołu, gdzie spał na styropianie. W 80 roku jeszcze nie było styropianu. Styropian był na tym strajku już w 88, 9 tam tego, <laughs> ale to jest kino, prawda, to jest kino.
Sala wypełniona po brzegi, pozytywne recenzje po premierze to najlepsza zachęta dla tych, którzy chcieliby film Wałęsa, Człowiek z nadziei zobaczyć w kinach. Naszym zdaniem po prostu warto.